trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt trzy kilometry. W niecały miesiąc zrobiłem taki przebieg i to jest ta zaleta hybrydy. Na co dzień jadę na elektryku, ale na trasie w każdej chwili mogę użyć mocnego napędu. W tym momencie jedziemy na benzynie, ponieważ wróciłem z trasy i nie miałem po prostu chęci ładowania go prądem w domu. Naładuję go w pracy za chwilę prądem, ale to dla mnie nie jest problem, ponieważ zawsze mogę jechać na benzynie. Serdecznie witam. Mam samochód już od prawie miesiąca czasu. W tym czasie przejechałem nim prawie czterdzieści tysięcy kilometrów. W dwóch jakby odcinkach. Jeden etap to był przejazd tysiąc trzysta dziewiętnaście kilometrów po mieście. Zrobiłem wtedy też dwie dwustukilometrowe trasy. W większości czasu to była jazda na silniku elektrycznym. osiemset kilometrów na prądzie zrobiłem wtedy. I drugi etap to była trasa długości dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt dwa kilometry i wtedy jechałem tylko i wyłącznie na paliwie. Jakie wyszło spalanie? Tak jak mówiłem, po mieście spalanie wyszło około jedenastu kilowatogodzin na sto kilometrów i dwa przecinek osiem litra też na sto kilometrów. Przejechałem dzięki temu dystans tysiąc trzysta dziewiętnaście kilometrów. A jeżeli chodzi o trasę długą autostradą, dużą prędkością, spalanie wyszło niecałe siedem litrów benzyny na sto kilometrów, dokładnie sześć przecinek dziewięć, no i oczywiście zero kilowatogodzin, ponieważ pusty był akumulator. Przejechanie stu kilometrów kosztuje nas dokładnie dwanaście złotych trzydzieści trzy grosze przy taryfie całodobowej, ładując go oczywiście z gniazdka w domu, to odpowiada mniej więcej niecałym trzem litrom paliwa. Zrobienie tego samego dystansu ładując się w nocy to jest tylko pięć złotych czterdzieści groszy. Odpowiada to jeden przecinek dwa litra paliwa. Pytanie, czy samochód za sto pięćdziesiąt tysięcy złotych może być alternatywą dla elektryka? Samochód, czyli limuzyna. Myślę, że tak, ponieważ na co dzień mamy dużą oszczędność jeżdżąc nim po mieście. Koszty są bardzo znikome, a ilość energii, którą tankujemy w domu, wystarczająca na całodniową, normalną jazdę, a jednocześnie możemy spokojnie jechać nim długie trasy, kompletnie nie martwiąc się poziomem energii elektrycznej. Wystarczy tankować paliwo na stacjach paliw. Jeżeli chodzi o tankowanie na trasie, koszt Jedno kilowatogodziny prądu to jest nie mniej niż jeden złoty, czyli przejechanie stu kilometrów na prądzie kosztowałoby siedemnaście i pół złotego, to odpowiada czterem litrom benzyny. Oszczędność rzędu dwudziestu do trzydziestu procent, ale niestety dość duży okres czekania na naładowanie się samochodu, no i tego prądu i tak starczyłoby tylko na przejechanie tych pięćdziesięciu do sześćdziesięciu kilometrów. W Niemczech naładowanie, mm, samochodu kosztuje sześćdziesiąt pięć eurocentów za jeden, jedną kilowatogodzinę, czyli w moim przypadku przejechanie sto kilometrów kosztowałoby aż jedenaście i pół euro. Zważywszy, że koszt benzyny w Niemczech to jeden przecinek dwa euro za litr, to, to tankowanie odpowiadałoby kupieniu ponad dziewięciu litrów benzyny. Czyli dużo bardziej opłaca się tankować niż korzystać z prądu na trasie. Tak jak mówiłem, auto idealne do jeżdżenia po mieście, gdzie możemy tankować się prądem, jeżeli chodzi o, o, o tani prąd w domu czy w pracy, ale na trasie bardzo wygodne z powodu benzyny. Bez problemu możemy nim jechać i robić te dwa, dwa i pół tysiąca kilometrów za jednym razem. Tutaj były też opinie w internecie, że Skoda posiada słaby silnik spalinowy i bez prądu to jest naprawdę auto dość słabe. Powiem szczerze, że naprawdę jeździ mi się nim bardzo dobrze. Przyspieszenie, jakość jazdy jest rewelacyjna i to mówię o silniku benzynowym, z którego korzystałem cały czas na trasie. Oczywiście cały czas każde hamowanie powoduje odzysk energii i tą energię samochód dodaje do silnika elektrycznego w momencie podjeżdżania pod górkę, przyspieszeń, stojąc w korku, co się zdarza na polskich autostradach dość często, po prostu stoimy cały czas na wyłączonym silniku, mając klimatyzację i pełen komfort włączony. Jestem w stanie zdalnie poprzez aplikację w komórce uruchomić sobie ogrzewanie samochodu na postoju, chłodzenie, ogrzewanie szyb przednich, tylnych i tym samym wchodzę do samochodu już przygotowanego do jazdy. Mam nadzieję, że zaciekawiłem Państwa tym samochodem. Oczywiście moje uwagi i moje spostrzeżenia dotyczą każdego rodzaju auta hybrydowego plug-in, nie tylko Skody. Z tym, że no ja posiadam Skodę, dlatego jestem w stanie o niej opowiadać tak z pierwszej ręki. I zamiast wydawać pieniądze na elektryka, w tych samej cenie kupimy sobie naprawdę luksusowe auto hybrydowe. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne podsumowanie. Do widzenia.
Zrobiło się trochę nastrojowo, ale też odrobinę sennie, więc teraz przyspieszymy i wzmocnimy. Postpunkowy zespół z Berlina nazywa się Pigeon w utworze Ideal z płyty The Bug.